Dziś Bóg przemawia do ciebie. Czy kiedykolwiek czułeś, że w twoim życiu działa jakaś większa siła, jakby boski wpływ prowadził cię i przekazywał wiadomości? Jeśli to czytasz, potraktuj to jako jedną z takich wiadomości od aniołów. Ta wiadomość, która nie jest zbiegiem okoliczności, ma na celu zapewnienie cię, że nie jesteś sam i że czuwają nad tobą. Chociaż może się to wydawać drobnym wydarzeniem, zwykłą wiadomością na ekranie, jest to bardziej znaczące. Jest to sygnał od Wszechświata, od Boga, od Twoich aniołów, próbujący przyciągnąć Twoją uwagę. Potraktuj to jak ten film, jeśli wierzysz w Boga. Nie lekceważ tej wiadomości jako przypadkowego powiadomienia. Jest ona przeznaczona dla Ciebie i ważne jest, aby jej nie przeoczyć. Być może zastanawiasz się, dlaczego jesteś odbiorcą tej wiadomości? Powodem jest to, że jesteś wyjątkowy i masz cel na tym świecie. Aniołowie chcą to wzmocnić i radzą, abyś nie tracił z oczu swojego prawdziwego potencjału w tym szybko zmieniającym się świecie. Łatwo jest pochłonąć się codziennymi obowiązkami i zapomnieć o szerszej perspektywie. Stajemy się tak pochłonięci pracą, szkołą, rodziną i innymi obowiązkami, że zaniedbujemy zatrzymanie się i kontemplację naszego życia. Anioły chcą jednak zachęcić Cię do poświęcenia chwili na obserwację i uznanie znaków, które wysyłają w Twoją stronę. Może to być uczucie, myśl, sen, a nawet wiadomość taka jak ta, typ 1111. Jeśli jesteś przygotowany, nie przeocz wiadomości wysyłanych do ciebie. Otwórz swoje serce i umysł, aby przyjąć je z wdzięcznością i zrozumieniem. Anioły chcą, abyś wiedział, że zawsze są z tobą, prowadząc cię, chroniąc i wysyłając ci miłość i światło. Zaufaj ich przewodnictwu i miej wiarę w rozwijającą się ścieżkę. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam i zawsze czuwa nad tobą wyższa siła. Otwórz teraz to przesłanie i pozwól mu służyć jako przypomnienie, aby pozostać w kontakcie z Bogiem i aniołami. Przyjmij ich miłość i przewodnictwo, pozwalając im kierować cię w stronę celowego życia wypełnionego radością i błogosławieństwami. Nie odrzucaj Boga i obserwuj, jak cuda zaczynają manifestować się w twoim życiu. Zaufaj przesłaniu, a co najważniejsze, zaufaj sobie. Masz zdolność do niezwykłych rzeczy, a aniołowie w ciebie wierzą.
Odpowiedz tak, aby potwierdzić to, co Wszechświat przekazuje Ci dzisiaj. Kiedy jesteś na ścieżce, która znacznie różni się od tej, którą podąża większość Twojej rodziny i przyjaciół, to normalne, że odczuwasz niepokój z powodu niepewności. Bądź jednak dumny ze swojego odważnego serca, ponieważ podążając swoją duchową ścieżką, przełamujesz wiele pokoleniowych klątw. Czasami strach przed nieznanym może wynikać z oporu i strachu odczuwanego przez tych w Twoim rodzie, którzy nigdy nie odważyli się być na tyle odważni, by przerwać ten cykl. Pamiętaj, że Wszechświat prowadzi Cię na każdym kroku. To normalne, że ludzka część Ciebie czasami odczuwa strach, ale ważne jest, aby rozpoznać swój wyższy cel, gdy jest to konieczne do harmonijnego rozwoju. Presja, której doświadczasz, nie jest wyłącznie twoja, to wspólny ciężar tych, którzy byli przed tobą. Przerywając ten cykl, uwalniasz wszystkich zaangażowanych. Zaufanie wyższej sile może wywołać w tobie transformację. Może to oznaczać zaprzestanie dostosowywania się do oczekiwań innych, skupienie się bardziej na autorefleksji niż na zewnętrznej kontroli lub po prostu nadanie priorytetu działaniom, które pozytywnie ożywiają twojego ducha. Bez względu na to, jaka to będzie zmiana, przyniesie ona znaczące korzyści. Odkąd zestroiłeś się ze swoim wewnętrznym ja, zsynchronizowałeś się z wszechświatem, wspierając ciągły przepływ wdzięczności. Nastąpiła w tobie głęboka transformacja, która rezonuje w całej twojej istocie, widoczna w twojej nowo odkrytej promiennej aurze. Przyjęcie tego wewnętrznego spokoju odblokowuje głębszy poziom samopoznania. Nigdy nie jest za późno, aby uznać swoją wrodzoną magię. Refleksja nad przeszłymi doświadczeniami bólu serca i oszustwa rodzi pytania o konieczność szczerości i uczciwości. Ponieważ sama prawda i uczciwość są niewystarczające dla tych, którzy świadomie wybierają ścieżkę ciemności, Bóg zajmie się tym aspektem. Teraz Twoim obowiązkiem jest skupienie się na sobie, uzdrowienie i ponowne odkrycie tego, kim jesteś. Co najważniejsze, nadszedł czas, aby polegać na Panu, pozwalając Bogu prowadzić Cię i kształtować na nowo.
Jesteś na krawędzi wyjścia z tej sytuacji jako dziecko Boże. Pamiętaj, że obecny stan jest tylko tymczasowym przystankiem w twojej wspaniałej podróży. Poza tym etapem czeka na ciebie obfitość życia, miłości i radości. Przed tobą najwspanialsze rozdziały, dlatego podnieś głowę i chwal Pana. Przyjmij świadomość, że po tym niepewnym okresie wzrostu i transformacji na horyzoncie pojawi się coś wspaniałego. To kluczowa faza dla twojego osobistego rozwoju. Nowa wersja ciebie konfrontuje się i przekracza ograniczenia starego ciebie, starając się żyć bardziej satysfakcjonującym życiem, wychodząc ze swojej strefy komfortu. Faza ta stanowi znaczące podniesienie, które zainspiruje cię do zaufania wybranej ścieżce, wiedząc, że jest ona nie tylko bezpieczna, ale także zgodna z długo utrzymywaną wizją, którą masz dla siebie. Dałeś sobie możliwość nadrobienia zaległości, biorąc głęboki oddech, aby przygotować się na nadchodzącą podróż. Nadszedł czas, aby zacząć doświadczać wszystkiego, czego pragnąłeś. Byłeś świadkiem swoich zmagań w przeszłości, a teraz masz zamiar być świadkiem własnego rozkwitu. Transformacja, którą zamierzasz przejść, jest głęboka. W jednej chwili możesz zmagać się z obciążeniami finansowymi, a w następnej będziesz bez wysiłku przyciągać obfitość jak magnes. Co powoduje ten transformacyjny wpływ na ludzkie życie? Jest to tak zwany genetyczny kod bogactwa. Raz aktywowany, na zawsze zmieni twoje życie. Możesz aktywować swój genetyczny kod bogactwa już dziś. Biblia nie mówi, że pieniądze są źródłem wszelkiego zła. Raczej twierdzi, że miłość do pieniędzy jest źródłem różnego zła. Biedna osoba, która ubóstwia pojęcie bogactwa, jest bardziej podatna na jego negatywny wpływ niż osoba zamożna, która zamierza wykorzystać swoje zasoby w dobrych celach. Zasługuje na Twoje całkowite zaufanie. Podczas gdy niektórzy ludzie i rzeczy mogą zasługiwać na część Twojego zaufania, tylko ja zasługuję na nie całe w świecie, który wydaje się coraz bardziej niepewny i nieprzewidywalny. Jestem niezachwianym fundamentem w Twoim życiu, Twoim schronieniem i Twoim Bogiem. Nie pozwól, by okoliczności dyktowały Ci poczucie bezpieczeństwa, choć naturalne jest pragnienie kontroli nad swoim życiem. Mogę dać Ci siłę, byś żył w sposób nadprzyrodzony, opierając się na mojej suwerennej kontroli.
Jestem sprawdzonym źródłem pomocy w trudnych czasach i zawsze jestem po Twojej stronie. Pomagam Ci bez strachu stawić czoła niepożądanym zmianom, a nawet katastrofalnym okolicznościom. Zamiast pozwalać niespokojnym myślom swobodnie błąkać się w Twoim umyśle, uchwyć je, wyrażając swoją nadzieję we mnie. Przynieś te zniewolone myśli w moją obecność, gdzie je rozbroję. Ktokolwiek pokłada we mnie ufność, jest chroniony i może otrzymać to zapewnienie. Jedna rzecz jednak pozostaje niezmienna, niezmienna miłość Boga. Jego miłość do nas jest niezachwiana, mocna, niezachwiana i wieczna. Jest niezmiennie wierna i nie zmieni się, ponieważ Bóg pozostaje niezmienny na zawsze. Bóg jest ucieleśnieniem miłości i wielokrotnie zapewnia nas o swojej trwałej miłości w Biblii. Może być nam trudno pojąć rzeczywistość trwałej miłości Boga, miłości, która trwa wiecznie, ponieważ nic wokół nas nie wydaje się już trwać w nieskończoność. Przyzwyczailiśmy się do nietrwałości w naszym życiu, rodzinach i społeczeństwie. W dzisiejszym pędzącym świecie nie szukamy już rzeczy, które trwają wiecznie. Ponieważ wszystko szybko ewoluuje, co prowadzi do naszego szybkiego znudzenia posiadanymi dobrami. Decydujemy się na meble, które nie przetrwają całego życia, wiedząc, że wkrótce nam się znudzą. Kupując telefony komórkowe, przewidujemy, że za kilka lat wymienimy je na nowsze modele. Wybierając buty, kierujemy się raczej designem niż trwałą jakością, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że nie pozostaną one modne przez długi czas. Nosimy je przez krótki czas, zanim przejdziemy do kolejnego trendu. W moim imieniu ta modlitwa obdarza Cię błogosławieństwami, abyś otrzymał boskie dary. Ta jednominutowa modlitwa, pochodząca z czasów biblijnych, wnosi do Twojego życia bogactwo i obfitość. Jeśli jesteś osobą duchową i empatą dążącą do wywarcia pozytywnego wpływu na świat i na siebie, to ta wiadomość ma ogromne znaczenie. Czytanie tej modlitwy przełamie klątwę ubóstwa i przywróci połączenie z wszechświatem. Umożliwi to manifestację i otrzymanie obfitości błogosławieństw. Kliknij link w mojej biografii, aby wysłuchać jednominutowej modlitwy teraz. Twoja dusza prowadzi cię do domu. Niektórzy mogą się śmiać, krytykować lub źle cię rozumieć, nawet ci, którzy są blisko ciebie, twoich bliskich i rodziny.
Będą zaniepokojeni Twoją transformacją, ponieważ odzwierciedla ona Twój wewnętrzny popęd, głębokie pragnienia i silną pasję do rozwoju. Pokonywanie oporu jest naturalną częścią podróży doświadczanej przez wszystkich, którzy osiągnęli wielki sukces, podążali za swoją osobistą legendą, uwolnili się od ograniczeń społecznych i opanowali swoje autentyczne ja. Nie daj się zwieść zewnętrznym hałasom. Słuchaj mądrości własnej duszy. Głęboko w tobie istnieje niezwykły system przewodni, który prowadzi cię z powrotem do twojego prawdziwego ja. Podobnie jak oglądanie filmu, aby być świadkiem cudów, każda ważna decyzja w twoim życiu zaczyna się od niepewności. Każda chwila niezwykłej odwagi następuje po wewnętrznej bitwie między pragnieniem wycofania się a świadomością, że musisz iść naprzód. Każdy znaczący skok naprzód jest poprzedzony głębokim oddechem i jednym pytaniem, na które tylko twoje serce może odpowiedzieć: czy naprawdę mogę to zrobić? W tych kluczowych momentach możesz nigdy nie czuć się w pełni przygotowany, ani nie znajdziesz wszystkich zapewnień, których szukasz. Czas nigdy nie będzie idealny, a ty nie będziesz w stanie przewidzieć każdej przeszkody na swojej drodze. Przed wyruszeniem w podróż, wszystko co masz, to chwila obecna i nieodparte szarpnięcie w sercu, którego nie można zignorować. Istnieje niewytłumaczalny wewnętrzny głos, który cię prowadzi, sygnalizując, że jest to droga naprzód, polegając na swojej wewnętrznej mądrości, która poprowadzi cię krok po kroku. Twoja odwaga, wiara i niezachwiana wiara w siebie stają się twoimi towarzyszami, przekształcając wszystko w tobie. Być może dzieje się tak dlatego, że nie dostosowujesz się już do oczekiwań innych, a może dlatego, że skupiasz się bardziej na autorefleksji niż na próbach kontrolowania zewnętrznych okoliczności. Może być również tak, że nie inwestujesz już swojej energii w nic, co nie pielęgnuje twojego ducha w pozytywny i zdrowy sposób. Niezależnie od przyczyny, ta transformacja naprawdę przynosi korzyści. Odkąd zacząłeś dostosowywać się do rytmu swojego wewnętrznego ja, jesteś w doskonałej synchronizacji, nigdy nie tracąc rytmu. Pomiędzy tobą a wszechświatem istnieje ciągły przepływ wdzięczności.
Głęboko w tobie nastąpiła głęboka transformacja, która rezonuje w każdym włóknie twojej istoty. Twoja aura promieniuje teraz nowym blaskiem, odblokowując wyższy poziom wewnętrznego spokoju. Przyjmij tę świetlistość, ponieważ nigdy nie jest za późno, aby uznać swoją wrodzoną magię. Jeśli jesteś gotowy, aby bez wysiłku przyciągnąć obfite bogactwo już dziś, kliknij link w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety dobrobytu, którymi podzielił się niezależny naukowiec NASA. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji. Wiara w siłę wyższą oznacza zrozumienie, że wszystkie wydarzenia w życiu są bosko zaaranżowane. Poddając się temu przekonaniu, zdajesz sobie sprawę, że prawdziwa kontrola jest iluzją. Nie oznacza to bierności, ale raczej akceptację naturalnego przepływu życia. Zamiast stawiać opór, naucz się nawigować w harmonii z prądem istnienia. Przyjmuj każdą chwilę z uważnością, uznając wzajemne powiązania wszystkich rzeczy. Podczas gdy obecne wyzwania mogą wydawać się zniechęcające, zaufaj boskiemu czasowi życia. W tym wszechświecie nic nie dzieje się przypadkiem, wszystko jest ze sobą misternie powiązane. Mam wiarę w siebie, by zadeklarować swoje oddanie Panu. Skup się na Nim, a nie na sobie czy swoich okolicznościach. Skieruj swój wzrok na Pana, wejdź w Jego obecność z wdzięcznością i zbliż się do Jego sądów z uwielbieniem. Wyrażaj szczere podziękowania z głębi serca. Ucz się pokory samystii, uznając swoje ograniczenia i poddając się Panu w duchu świętości. Czcij i chwal Boga, uznając Jego najwyższą mądrość i moc. Zaufaj Mu, bo On wie, co jest najlepsze. Jest wszechmocny, ma kontrolę, a Jego plany są niezawodne. Jesteś bezpiecznie trzymany w Jego potężnej dłoni. O Boże, jak wspaniałe jest Twoje imię! Twoja chwała objawia się w niebie, Twoja kreatywność w naturze, a Twoje piękno w twarzach ludzi wokół mnie. Zasługujesz na wszelką cześć i chwałę. Amen. Wpisz 777, aby potwierdzić i podzielić się tą wiadomością z 5 osobami, które wierzą w Boga. Być może Twoja obecna podróż nie polega na poszukiwaniu miłości, ale na odkrywaniu siebie.
Może to być okres, w którym musisz stać się swoim własnym źródłem siły i bezpieczeństwa. Ci, którzy odeszli, mogli poprowadzić cię z powrotem do siebie. Przyjmij ten czas polegania na sobie, odbudowy, adaptacji, uzdrawiania i odzyskiwania części siebie, które mogłeś utracić. Oto jesteś milszy dla swojej duszy, dając sobie tę samą miłość, którą zawsze hojnie oferowałeś innym. Poświęcasz swój czas, aby naprawić swoje serce, nie polegając na kimś innym, kto je naprawi, ale raczej przejmując kontrolę nad własną uzdrawiającą podróżą. Są miejsca, w których kiedyś wierzyłem, że powinienem być, ale okazuje się, że nigdy nie byłem do nich stworzony. Ludzie, o których myślałem, że zawsze będą przy mnie, a jednak odeszli przy pierwszej okazji. Trudności, o których myślałem, że nigdy się nie skończą, ale czas szybko je oddalił. Plany, które skrupulatnie układałem tylko po to, by odkryć, że nie ma ich dla mnie w kartach życia. Czasy, w których spodziewałem się innych rezultatów, a teraz zdaję sobie sprawę, że Boży plan zawsze zwycięża. W miarę rozwoju zauważysz w sobie transformację. Rzeczy, które kiedyś tolerowałeś, teraz są nie do zniesienia. Twój niegdyś uciszony głos mówi teraz twoją prawdę. Zamiast angażować się w niepotrzebne bitwy, wybierasz ciszę, rozumiejąc moc swoich słów i znaczenie tego, gdzie inwestujesz swój czas, energię i uwagę. Jestem optymistą. Jeśli jesteś przygotowany, twoja dusza prowadzi cię z powrotem do domu. Niektórzy mogą cię wyśmiać, skrytykować lub źle zrozumieć, w tym ci najbliżsi, twoi bliscy i rodzina. Mogą być zaniepokojeni twoimi zmianami, ponieważ odzwierciedlają one twoje wewnętrzne powołanie. Twoje silne pragnienie i intensywna determinacja do rozwoju osobistego, przezwyciężenia ograniczeń i lęków oraz przyjęcia prawdziwego siebie to naturalny opór, którego doświadczyli wszyscy, którzy osiągnęli wielki sukces. Jest to osobista legenda tych, którzy uwolnili się od norm społecznych i postrzegania rzeczywistości i opanowali swoją unikalną ścieżkę bez ulegania wpływom zewnętrznym. Aby uniknąć uwikłania się w czynniki rozpraszające, ważne jest, aby słuchać głosu własnej duszy. Wewnątrz ciebie znajduje się niezwykły system przewodni, który kieruje cię w stronę twojego autentycznego ja. Każda ważna decyzja w życiu zaczyna się od niepewności.
A każdy moment niezwykłej odwagi jest następstwem walki między chęcią wycofania się a koniecznością pójścia naprzód. Wykonanie znaczącego skoku naprzód często wymaga głębokiego oddechu i zmierzenia się z jednym pytaniem, które może rozwiązać tylko twoje serce. Czy naprawdę mogę to zrobić? W tych kluczowych momentach możesz nigdy nie czuć się w pełni przygotowany lub nie otrzymać wszystkich zapewnień, których szukasz. Nigdy nie ma idealnego czasu i nie można przewidzieć wszystkich przeszkód. Przed wyruszeniem w nową podróż masz tylko chwilę obecną i nieodparte pragnienie w sercu, które domaga się uwagi. Zaufaj niewytłumaczalnemu wewnętrznemu głosowi, który cię prowadzi, sygnalizując, że jest to właściwa ścieżka. To twoja wewnętrzna mądrość popycha cię do przodu, krok po kroku. Twoja odwaga, wiara i niezachwiana wiara w siebie to nie tylko cechy, które posiadasz, definiują one twoją istotę i mają fundamentalne znaczenie dla twojej podróży. Uwielbiam Cię, Panie, że wyrażasz wewnętrzną zmianę. Być może dlatego, że nie dostosowujesz się już do oczekiwań innych. Może dlatego, że skupiasz się bardziej na autorefleksji, zamiast próbować kontrolować wydarzenia zewnętrzne, a może po prostu dlatego, że nie inwestujesz już swojej energii w rzeczy, które nie pielęgnują twojego ducha w pozytywny i zdrowy sposób. Bez względu na powód, jest to bardzo korzystne dla twojej podróży. Odkąd zacząłeś dostosowywać się do swojego wewnętrznego ja, nie przegapiłeś żadnego rytmu, utrzymując stały przepływ wdzięczności między sobą a wszechświatem. Głęboko w tobie nastąpiła głęboka transformacja, rezonująca z każdą częścią twojej istoty. Promieniujesz teraz świeżą, świetlistą aurą, która wcześniej była niewidoczna, odblokowując nowy poziom wewnętrznego spokoju. Objęcie swojej wewnętrznej magii, której większość ludzi nie jest świadoma, może przynieść niezwykłe zmiany. Istnieje potężna technika manifestacji, która może zmienić Twoje przekonania na poziomie podświadomości i głęboko wpłynąć na Twoje życie. Wypróbuj ją i kliknij link w naszej biografii, aby dowiedzieć się więcej. Dopuszczalne jest nadanie priorytetu własnemu szczęściu i dobremu samopoczuciu. Nie jesteś zobowiązany do maskowania swoich uczuć lub akceptowania wszystkiego, co narzucają ci inni.
Jesteś kimś więcej niż tylko meblem lub ozdobą. Nie jesteś błyszczącą zabawką, ale istotą ludzką, która ma prawo wyrazić swoje uczucia, gdy czuje się źle traktowana. Masz prawo wyrazić swój protest i ustalić granice interakcji opartych na szacunku. Inni mogą nie zdawać sobie sprawy z tego, że posiadasz to prawo i mogą reagować obrazą lub szokiem, gdy je potwierdzasz. Jednak ważne jest, abyś domagał się tej mocy, ponieważ znacząca zmiana, na którą czekałeś, jest na skraju wejścia w twoją osobistą przestrzeń. Nie opieraj się tej potężnej fali, ale pozwól jej całkowicie zrewolucjonizować twoją podróż w sposób, który może zaaranżować tylko wszechświat. Twój duch już przewidział nadchodzące transformacje. Teraz nadszedł czas, aby twoje serce i umysł dostosowały się do tych zmian, wprowadzając nowe królestwo możliwości, przełomów i bezgranicznej obfitości. Przyjmij tę energię, gdy jest jeszcze świeża i przygotuj się na postęp z łaską i wdzięcznością, gdy twoja ścieżka stanie się jaśniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Powiedz tak miłości i boskiemu wsparciu. Rozważ subskrypcję naszego kanału i włączenie powiadomień, aby otrzymywać więcej treści.